Top 10 koncertowych zachcianek gwiazd.
Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co się znajduje w koncertowych garderobach muzyków? Wielkie gwiazdy nie tylko mają swoją cenę, ale także swoje kaprysy. Prześwietliliśmy dla Was 10 artystów, którzy w swojej liście niezbędnych rzeczy na koncertach mają wpisane wyjątkowo nietypowe zachcianki. Numer 10. Adele. Choć nie jest jasne, jakie gwiazda ma żądania po swojej spektakularnej metamorfozie, to wiemy, co było wymagane w jej garderobie jeszcze niedawno. No i tak, w pomieszczeniu powinny się znajdować takie rzeczy jak czajnik elektryczny, 6 nowych i umytych kubków do kawy, 2 butelki nieekologicznego wyciskanego miodu. W ramach przekąsek na Adele ma czekać talerz różnorodnych, świeżo przygotowanych, pakowanych oddzielnie kanapek oraz sałatka z kurczakiem. Kanapki nie mogą zawierać pomidorów, octu, chili ani owoców cytrusowych. Do tego na stole powinna się znaleźć butelka wina najwyższej jakości, pochodzącego z Włoch, Francji lub Hiszpanii. Numer 9. Drake. Wokalista podobno zawsze prosi o dwa szczególne produkty do pielęgnacji ciała. Jest to pomadka Nivea i mydło marki Dr. Bronner o zapachu mięty pieprzowej. Oprócz tego Drake oczekuje 4 tuziny kadzideł o naturalnym zapachu, dużo alkoholu, w tym piwa, whisky, wódki oraz szampana i dodatkowy zestaw głośników. Catering nie może zawierać wieprzowiny. W porównaniu do swoich kolegów z branży raper nie jest zbyt wymagający. Numer 8. Eminem. Bóg rapu w swojej garderobie wymaga dużej ilości napojów, ale także hantli. Na stole powinny znaleźć się 24 butelki i 12 puszek dietetycznej coli, 6 butelek sody i 6 puszek Red Bulla. Eminem do jedzenia preferuje krewetki królewskie w specjalnym sosie z dużą ilością cytryny oraz bochenek chleba. Nie może także zabraknąć odtwarzacza CD, w którym muzyk może odtwarzać swoje, a jakże, ulubione płyty. Numer 7. Rihanna. Piosenkarka nalega na stosowanie niebieskich lub czarnych zasłon z warstwą lodowo-niebieskiego szyfonu. Oprócz tego potrzebuje dywanik z nadrukiem zwierzęcym i jest bardzo wyraźnie zaznaczone, że ma być czysty. W garderobie powinien znaleźć się nawilżacz, 4 małe przezroczyste wazony z białymi tulipanami bez liści oraz odpowiednie oświetlenie zapewniające swobodną atmosferę. Numer 6. Kanye West. Raper jest znany ze swojego kontrowersyjnego zachowania. Niemniej dyskusyjne są jego wymagania dotyczące rzeczy w garderobie. Organizatorzy koncertu muszą zapewnić krzesło fryzjerskie, balsam do ust firmy Carmex, mieszankę orzechów, butelkę sosu Tabasco oraz dużo alkoholu, który oczywiście jest też dokładnie określony. Oprócz tego podczas trasy São Paulo West zażądał maszyny do napojów, która serwowała mieszankę coli z koniakiem oraz lemoniady z wódką.
Numer 5. Beyoncé. Jest nie tylko królową muzyki, ale także królową zachcianek. Wymaga, żeby osoby, które z nią współpracują, miały wykonane ubrania w 100% z bawełny. W garderobie wszystkie elementy muszą być białe, ale już papier toaletowy powinien być w kolorze czerwonym. Pomieszczenie musi też zawierać świece o zapachu róży. Oprócz tego Beyoncé chce, żeby wszystkie przekąski były podawane na szklanych paterach, a napoje o odpowiedniej temperaturze pije tylko przez tytanowe słomki. Numer 4. Katy Perry. Gwiazda popu kocha kwiaty, ale podobno nienawidzi goździków. Dlatego w garderobie powinny znajdować się świeże, biało-fioletowe hortensje, różowo-białe róże i piwonie. Jeśli nie są dostępne, to mają to być sezonowe białe kwiaty. Oprócz tego wokalistka musi mieć pod ręką pudełko chusteczek pielęgnacyjnych dla niemowląt, miskę świeżych i ekologicznych owoców, słoik salsy, chipsy tortille, słomki do picia i herbatę miętową oraz rumianek. Numer 3. Madonna. Legendarna wokalistka wymaga miejsca dla swojej 200-osobowej świty i 20 międzynarodowych linii telefonicznych, aby móc zadzwonić do przyjaciół w innych krajach. Oprócz tego jej pomieszczenie na backstage'u musi wyglądać dokładnie tak samo jak jej dom i muszą stać tam świeże kwiaty. Z piosenkarką zawsze jeździ jej kucharz, który przygotowuje dla niej wegańskie potrawy. Numer 2. Taylor Swift. Z Taylor Swift sprawa jest skomplikowana, ponieważ wiele zależy od godziny przyjazdu gwiazdy. Jeśli piosenkarka zamelduje się przed 11 rano, to oczekuje w garderobie mrożonej kawy caramel latte, mrożonej americano oraz kawałka chleba dyniowego. Wszystkie te rzeczy muszą być ze Starbucksa. Następnie wokalistka musi znaleźć na stole 4 pełne zgrzewki Red Bulla, butelkę soku winogronowego, awokado oraz kubełki lodów marki Ben & Jerry's o smaku Cookie Dough Ice Cream oraz Brownie Frozen Yogurt. Numer 1. Lady Gaga. Organizatorzy koncertów Lady Gagi również nie mają łatwego zadania, jeśli chodzi o przygotowanie garderoby na jej przyjazd. W pomieszczeniu musi się znajdować telewizor z kablówką i odtwarzaczem DVD, miękkie krzesło biurowe, bezzapachowe świece, nawilżacz do powietrza, czajnik elektryczny, a obok niego organiczny imbir, herbata z trawy cytrynowej i miód. Jeśli myślicie, że na tym kończy się lista, to musimy wam zdradzić jeszcze jedno wymaganie gwiazdy. Piosenkarka w garderobie chciałaby zobaczyć także trójkę swoich fanów.